<laughs> W moim przypadku bardziej niedosyt, e, bo liczyłem, że uda się wygrać ten sezon i, i w Pucharze Daci, i, i w T dwa, bo były szanse. E, no wszystko zepsuła pogoda, można powiedzieć, na Baji Poland i jakby skupisko wszystkich pechów z ostatnich moich trzech lat, bo przez trz-, ostatnie trzy lata nie miałem tyle pecha, co na Baji Poland, gdzie zepsuło mi się wszystko w tym samochodzie. E, ten rajd przejechałem bez większych problemów, bez żadnych, e, jakby awarii. E, mieliśmy tylko jakiś tam po-, kłopot jeden nawigacyjny, gdzie większość załóg miała, ale szybko się to udało trafić i z powrotem wjechać na trasie. Jakiś tam jeden kapeć. E, w sumie po tym rajdzie, no szkoda, że już nie ma więcej rajdów w tym sezonie, bo można byłoby powalczyć, ale no mamy taką sytuację, jaką mamy, no i z tym się musimy jakby zgodzić, no.